Tak, wchodzę, wchodzę. Tak? Różnica kolejowa, to co niby jest pociąg, a tutaj kolejka. No ładnie, żeś wymyślił. A to tego nie słyszałem akurat i ja w szoku. Jeszcze raz powiem, że powyżej piątki będzie czytało, będzie dźwięk. Poniżej piątki w czasie napadu nie. O kurwa, tak sobie Szymon wchodzisz na serwer, tak? Tak kurwa jest, tak? I co? Symulator logowania część trzecia? Czy mineta rozłączyło? Zajebiście. Co jest? Kurwa z tą świnią jebaną. Do chuja, kurwa. Ja już nie wejdę, kurwa, bo mineta rozłączyło. Na bank. Ubu dubu, jebać fubu. I inne też, kurwę dziwkę szmatę. W dniu napadu takie rzeczy. Kurwa, uskutecznia. Ja wkurwiony fuj. Za pierwszym razem zdałem prawo jazdy. Nie wierzę, nie wierzę, kurwa, nie wejdę, nie zagram, kurwa mać. Jebane gówno. Nie, nie zagra Szymon. No kurwa! Są kurwa równi i równiejsi, kurwa. Napad pierwszy! W stroju kurwa Mikołaja, całą dupę se kurwa spociłem! I chuj! I chuj! I chuj! Zły jak pies, kurwa! Niech jeden no-name z serwera wypierdala! Może zagram w Rimworld. Dzięki za donata. A, wy z policyjnej bijecie wojsko. Ja pierdolę, no! Co za gówno! Se kurwa! Zaćmienie na zawołanie! Zaćmienie jeb, kurwa mać! Tak, kurwa! Gówno pierdolone, no. No i chuj! No i chuj, na chuja się przebierałem! Na chuja podjarany byłem, że pierwszy napad w życiu zrobię! Ja pizgam, no. Równi i równiejsi do chuja. Całe życie to samo. Ja na rządowy pójdę, kurwa, ja im powiem. Raz nie jestem na whiteliście, raz jest za dużo. Ja to w piździe mam, mogę cały dzień na truskawach być, kurwa. Tyle bym miał, kurwa. Tyle, potąd, kurwa, kasy by było. Prałbym brudne z łysym, potąd kasy by było.
Nie, League of Legends nie będzie, dzięki za, za donata, mordo. No, no niech jakiś jebany no-name, kurwa, kto tu jest na tym serwerze? Ja się pytam, kto tu, kto to jest za dziewucha? Niech wypierdala do kuchni łobiot robić! Kiedy mężczyźni napady chcą, kurwa, uskuteczniać na serwerze. Łobiot idź robić! Jedna z drugą.
Jola Snap kto z sześćset sześćdziesiąt dziewięć nudesy dodawać D zapraszam i dziewczynki i chłopaków. Patrzeć story. Szymek nie denerwuj się pięć złotych i pięćdziesiąt trzy grosze.
Ja mam łatwo ci powiedzieć, ja godzinę wybierałem, kurwa, outfit na napad. I mnie wyjebało. Zobacz sobie powtórkę live'a. Ja zaraz normalnie, kurwy, dostanę! Pierwszy napad, ja rozumiem, zrobić sto. Miał sto milionów trzy zentorno. Ale ja mam cały chuj i nie mam na chleb. Jak tam, co tam, no widzisz, kurwa. Ja jebę. No każdy ma prawo do grania, tylko youtuberzy, tylko kurwa nagle ktoś wchodzi, bum, zaćmienie, ciemno się robi, kurwa, mnie nie ma, on jest. To jest kurwa równe! To jest kurwa równe! Nie jest równe. Pięć zaćmień dzisiaj już przeżyłem. Pozdrawiam twoją dziewczynę Agnieszkę. Od kogoś chyba rajda mam.
Neochortex Isamu jaki rage mode activated kiedyś wbijesz na tego serwa siedem złotych i dziewięćdziesiąt dwa grosze.
Ja dzisiaj cały dzień byłem. Ja byłem i ktoś me miejsce zajął, kurwa. A ja pamiętam, jak ja tu klikałem ten enter, kurwa. Cały pierdolony dzień, żeby tego live'a odpalić. Nie palę i chuj! Nie, nie będę palił. Nie, Nicoreta se zjem. No kurwa, ja chcę grać, nie chcę się garbić, wypierdalaj ktoś z tego serwa! No bo byłem, moje miejsce było, ja jebie! Auto, wszystko! Już chuj z tym, że straciłem sto pięćdziesiąt kurwa marihuanen! Jebie mnie to! To już pierdolę! Truskawki zrywałem! Chuj z tym, że auto rozpierdoliłem i chuj wie gdzie jest! Jebać to! Na Mikołaja przebrany byłem! Nitro załatwił trzy osoby, kurwa, żeby zrobić napad! Nie kurwa zaćmienie, nie ma Szymona i chuj! Siedzą jakieś pizdy, kurwa, ślimaczą się do youtuberów, myślą, że coś zyskają, a tak jedyne co mogą zrobić to pałę, kurwa! Jaki zły jestem. Jaki zły. Bo kurwa wiem, że nie wejdę już. Mam to w piździe.
Ja już wiem, że nie wejdę, ja zły w chuj. Chyba zjem Nikoreta jeszcze jednego. Ja zły w chuj. Wczoraj tak zły nie byłem. Bo dzisiaj miałem okazję, kurwa, zarobić na to, co chciałem. Cały dzień na to, kurwa, czekałem. Od wczoraj była rozmawiane o tym, że będzie napad. Ja, kurwa, spałem i widziałem, jak właśnie ten napad, kurwa, będzie przy... Pistolet łysy mi załatwił. Wszystko miałem gotowe. Ja, Kasprzyk Szymon. Ja, kurwa, Kasprzyk. A zły jak chuj jestem. No zarycz, no. Już nie chce mi się. Zły jak pies. Ja to nie, kurwa, no. Nie mogli tego zrobić po napadzie, miał to w dupie, bym był zarobiony. Rano bym se wstał, bym se pojeździł ciężarówką, wyprałbym chłopakom kasę i wyjebane, nie? Ja zły. Nie mogę być zły.